Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam bardzo serdecznie w Harrym Potterze i Mistrzostwach Świata w Quidditchu. Jest to tak jakby gra, która wyszła poza tym e, główną serią, bo wiecie, wyszedł jedynka do jedynki, dwójka do dwójki, trójka do trójki, a to jest jakby część e, dwa i pół, że tak to ujmę, bo wyszła między drugą a trzecią częścią filmów i no po prostu to jest sam Quidditch, nie? Więc stwierdziłem, że jak gram po kolei, to gram po kolei, to też zagram, e, ponieważ opinie ma bardzo pozytywne, a co ciekawe, również dużo Polaków to grało, bo jak czytałem sobie komentarze pod filmikami i filmiki sobie oglądałem z tej gry, to naprawdę, naprawdę dużo było polskich komentarzy, więc fajnie, e, zagrajmy więc. Hogwart, Mistrzostwa Świata, mecz towarzyski, kufer. Chyba nas interesuje Hogwart, nie? Mistrzostwa...
Udaj się do Hogwartu, by poznać zasady Quidditcha i zagrać o Puchar Quidditcha.
To idziemy sobie do Hogwartu zagrać Quidditcha. Co mnie tu czeka?
Witaj w Hogwarcie. Skoro już tu jesteś, możesz wybrać jedną spośród czterech drużyn. Gryfonów, Krukonów, Ślizgonów, Puchonów, którą poprowadzisz w rozgrywkach o Puchar Quidditcha.
Gryfony, Krukon... Tak serio to się po polsku nazywa? Po polsku, w sensie tak samo w filmach, ja, bo ja oglądam filmy też po angielsku.
Po wybraniu drużyny musisz zaliczyć szereg zadań.
Nie pamiętam, czy w filmach też tak było, ale wydaje mi się, że normalnie mówili Gryffindor, Hufflepuff, Slytherin i tak dalej, a nie jakieś ślizgony.
Zaliczenie zadań da ci pewność, że twoja drużyna jest gotowa, by wystartować w Pucharze Hogwartu. I kto wie, zdobędziecie ten puchar. Twoja kolej, Wood.
Jasne.
Cringe'owo trochę. On samouczek.
Dobra. Quidditch jest dość prosty do zrozumienia. Po każdej stronie jest siedmiu graczy. Graczy.
Dobra, więc tak w skrócie trzech atakuje, jeden broni, dwóch pałkarzy, jeden szukający, czyli tym, kim był e, Harry Potter, nie?
Dlatego każda drużyna ma dwóch pałkarzy. Ich zadaniem jest obrona reszty drużyny przed piłeczkami i odbicie ich w stronę przeciwników.
O lol, to w ogóle ta walizka się tu unosi na trawie. <laughs> Dziwnie to wygląda trochę. A to wygląda w zasadzie jak w filmie, też tak było bardzo podobnie.
Gdy już zdobędziesz bilet, możesz wybrać międzynarodową drużynę, której będziesz kibicować przez cały turniej.
Okej. Uuu. Może, można Polskę? Są reprezentacje krajów?
Miejmy nadzieję, że aż do samego finału. No dobrze.
Ciekawe, jak ta gra wygląda, bo troszkę brzmi to jak taka lekka wydmuszka.
Wybierasz swoją drużynę, możemy zacząć grać w Quidditcha.
Wybór drużyny. No chyba Gryffindorem pogramy, naszym Harrym Potter.
Od tej pory będę twoim przewodnikiem.
Gryfonów.
Po pierwsze, musisz zdobyć umiejętności potrzebne do gry w Quidditcha.
Przydadzą się umiejętności.
Chodźmy teraz poznać resztę drużyny.
E, nagrywam to dlatego, bo niedawno pojawiły się zapisy do nowszej jakby części, takiego remake'u w zasadzie od nowa, nie? Bo Hogwarts Legacy tam miał sukces i tak dalej. To teraz będzie stricte gra o właśnie Quidditchu w tych czasach tak jakby, w sensie grafika będzie lepsza, gameplay pewnie będzie lepszy i tak dalej. E, pewnie wam wkleję link do opisu, gdzie tam można się zarejestrować, a ja pogram w tą klasyczną wersję, kultową wersję. Okej, co my tu mamy? Zadania domów. E, co to znaczy? Po, podawanie, okej, ona podaje. Rekord drużyny jakiś jest? Czas nieznany.
A czy mam sobie wybrać kogoś? Podawanie, przejmowanie i strzelanie. Szukający. Pałkarze i tłuczki. A, tu są zablokowane te, te osoby. Czyli mogę wybrać szukający, przejmowanie i strzelanie, podawanie. No wydaje mi się, że zagrajmy chyba w ataku. Albo zagrajmy na początek Harry Potter, albo po kolei zagramy. O, to będzie najbardziej godne.
Nazywam się Angelina Johnson i jestem ścigającą gryfonów.
Podawanie.
Moje zadanie polega na podawaniu kafla.
<laughs> Moje zadanie polega na podawaniu kafla, nie?
Podawaniu kafla. Trzech twoich ścigających będzie latać w trójkątnej formacji.
Okej.
Pomiędzy ścigającymi zobaczysz magiczne pierścienie. Będą one zmieniały kolor na żółty lub zielony.
Okej. Łomatko.
Ścigający muszą podawać sobie kafla przez pierścienie, gdy te są zielone. Spudłowanie lub podanie kafla przez żółty pierścień spowoduje, że pierścień stanie się czerwony i zostanie odliczony czas karny.
A co ja mam robić?
Hej, tu Harry. Aby podać kafla, wciśnij przycisk akcji.
A czym się steruje?
Steruje się tak samo, jak kierunkiem miotły.
Kurwa, strzałkami, ja pierdolę. Nie działa piątka. Jak to się steruje? Czemu to jest żółte? Co to jest klawisz akcji? No klikam piątkę. Może mam... Ja pierdzielę, kto to projektował? Piątka nie działa, muszę myszką klikać, ale myszką nie mogę ruszać. Ale lipnie mi to wychodzi. Łap.
Świetnie! Nowa karta Quidditcha.
Oh yeah. Przejmowanie i strzelanie.
Kathy Bell i gram jako ścigający gryfonów.
Okej, zobaczmy.
Moje zadanie to nauka przejmowania i zdobywania goli. Tym duchem jest Edgar Klonks. Nawiedza on boisko Quidditcha od niepamiętnych już czasów. Nikt nie wie, jak długo. Edgar był swego czasu świetnym zawodnikiem. Teraz będzie latał po boisku z kaflem i będzie unikał twojego ścigającego. Twoim zadaniem jest zaatakować, zabrać mu kafla i zdobyć gola, wrzucając kafla w jedną z obręczy.
Yeah.
Oczywiście nie muszę mówić, że Edgar sobie łatwo odebrać kafla.
Yeah.
Ponadto gola twojemu ścigającemu.
Cristiano Ronaldo normalnie. Dawaj tą. Nie wiem, jak się góra dół leci zbytnio. Okej, kolejna wzięta.
Szybkie przypomnienie. Wciśnij przycisk akcji, aby przejąć piłkę, a przycisk strzelania w zasięgu.
Uhu! Baby!
Powodzenia!
Łatwo.
Nie no, jestem idealnym rzucającym.
Znakomicie, wygraliśmy karty Quidditcha. Jako szukający zostałem poproszony o schwytanie go. To dobra okazja, by nauczyć się podążania za smugą i przyspieszania w prawdziwej grze.
Ale zobaczcie, to jest normalnie cały Hogwart praktycznie.
Pani Hooch będzie...
Przytrzymaj, aby przyspieszyć.
Zauważysz, że Potter musi podążać za smugą mojej miotły podczas pościgu za znikaczem. Pozwoli mu to zebrać wystarczającą ilość energii, by móc przyspieszyć, a potem dogonić i złapać znikacza.
Takie nitro.
Jak tylko Potter zgromadzi odpowiednią ilość energii, odłączę się, zostawiając mu złapanie znikacza.
Użyj przycisku akcji, aby przyspieszyć, a gdy będziesz już blisko, chwyć tego znikacza.
A czym go chwycić? A, drugim myszkiem. Mam!
Nieźle! Nowe karty Quidditcha.
<laughs> Trochę cringe'owo, ale jest.
Cudownie! Udało ci się ukończyć pierwsze trzy zadania. Teraz możesz rozegrać swój pierwszy mecz Quidditcha.
Pierwszy mecz Quidditcha, let's go, dobra, dawać. Eee, to będzie drużyna, która zbierze najwięcej punktów, ta opcja pozwala rozegrać powtórnie każdy mecz na Hogwarcie i zdobyć więcej punktów, okej.
Zagrajmy o Puchar Quidditcha!
Krukoni, dobra. E, a kim w końcu gram, bo nadal nie wiem. Jestem szukającym, broniącym? Kim jestem?
Państwa z wypełnionego po brzegi stadionu Hogwartu. Jest tu ze mną mój druh, zwany też ekspertem Quidditcha, z którym będę komentował Gryfonami.
Zimowy Hogwart, mm. Tego w gierkach na razie nie było. Ciekawe, jak w tych latach będzie ta gierka wyglądała.
Myślę, że czeka nas dziś wielkie widowisko.
Ładnie to wygląda, zdecydowanie lepiej niż te gry, co graliśmy wcześniej. I co mam robić?
Gra rozpoczęta.
Mam, dobra. Cyk! jeden zero.
Gryfoni mają dziesięciopunktową przewagę. Davis!
Cyk! Bierzemy kolejny punkcik, zaraz wleci.
Bell!
Ho, ho! Yeah!
Rzuca w kierunku pętli.
Fiu!
Środek! To jej drugi.
Kurde, trzysta punktów i ja jeszcze nie mam końca meczu. trzydzieści razy już rzuciłem, moi drodzy. Ile tego mam rzucać?
Jeremy Stretton.
Pucharki się bardzo zbliżyły, bo na środku widzę takie są jakby, wiecie, takie dwa pucharki, jakby medal taki złoty.
Johnson!
Więc może jak się to dopełni, to dopiero będę miał wina.
Tak! Wysuwa się do przodu.
O.
W końcu pojawił się złoty znicz.
A, czyli znicz się pojawia.
Nareszcie!
Więc jak to się robiło teraz?
Oszałamiająca prędkość.
No powiedz jakoś kilometry dalej, nie? Ode mnie. O, dogoniłem go jakoś, dobra, dobra.
Potter na prowadzeniu.
On tak świetnie panuje nad miotłą.
Mam? Uuu, Harry Potter! <laughs> Okej, trochę za długi był ten czas grania na tym boisku. Może to było czasowe, może od ilości goli zależało. W każdym bądź razie było bardzo łatwo, aż za łatwo. W miarę spoko się na razie gra. Nawet nie powiedziałbym, że jest fajniejszy od tych pełnych Harry Potterów, ale Quidditch zawsze mi się podobał w filmie, więc spoko też to się gra. Tylko nie jest to jak na razie jakieś mega rozbudowane i to mnie tylko tutaj boli.
Johnson zbiera kafla.
Świetnie przejmuje!
Bell
Czym się strzelało? Tym chyba, nie?
oddaje strzał.
Dobra.
Gryfoni.
No to co, widzimy się za pół godziny, jak pokonam ich do zera. <laughs> Uuu, baby! Zrobiłem jakoś specjalne zagranie. Wyglądało to ładnie. Eee, więc mam sto siedemdziesiąt do zero zero zero. I wam powiem, że tu będzie to szybciej, tak mi się wydaje.
Talent do przejmowania.
Spinet.
Zauważyłem, że jak podaję, to też ten postęp się jakby e, mojego paska postępuje. Nie wiem, jak to powiedzieć, więc będę częściej podawał, może ten, dzięki temu wygram.
Johnson
Znaczy wygram, może szybciej gra się skończy dzięki temu, nie?
przerzuca. Bell
Widzicie, jak się pasek postępu przesuwa, jak podaję?
strzela.
Nie wiem, o co chodzi w tej grze, nie zostały mi wytłumaczone dokładnie zasady. I to mi się tylko nie podoba, ale jest ciekawiej na pewno.
Malcolm
Szkoda, że boty są takie łatwe, że można robić im się co, co, co żywnie podoba. Pozostał Slytherin w pucharu Quidditcha, Hogwartu, potem są Mistrzostwa Świata jeszcze.
O Puchar Quidditch.
I jak jeden meczyk Mistrzostw Świata zagram i w sumie tyle, no. Na razie gra jest po prostu, problem jest największy jej, że jest bardzo prosta i zwyciężenie nie jest absolutnie żadnym problemem. Mam nadzieję, że ta gra, co się w tym roku pojawi, naprawi ten problem i tam będzie rywalizacja multiplayer jakaś giga mocarna. Podoba mi się to. Nie jest to może poziom jakiegoś N B A czy FIFA, ale sportówka jak najbardziej fajna.
i ślizgonami.
Ślizgonami.
Nie mogę się doczekać, by zobaczyć walkę.
Mm. Harry Potter, Draco Malfoy.
Jest dobrze.
U, a to co? Co jest? To jest zagranie specjalne?
Ho, ho!
Mogę w to uwierzyć!
Tak, wydaje mi się...
Klikałem, co się dało. Okej. Czyli gra ma dużo różnych możliwości, tylko ja nie umiem ich do końca obsługiwać, no i boty są banalnie proste, to jest największy problem, no.
Jasminę!
Jak mi zabrał? Chodź tu, hopie. Oddawaj to. I też mają jakieś specjalne kombosy, widzę. Aha, zemsta!
Tak, wydaje mi się, że był to fortel Weasley.
I teraz nadszedł czas. Jest, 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 znicz. Oj. Chyba gra się ścięła. <laughs> Co jest? Uuuu. Gra nie przewidziała, że taki dobry będę. No nic nie mogę zrobić, moi drodzy. Klikam wszystko, co się da. Nic nie idzie zrobić. Mogę w opcjach tylko sobie wyłączyć wibrację. Chociaż gram na klawiaturze. <laughs> Lipa totalna, no. Dobra, <laughs> widzimy się, jak to naprawię. Pokonałem wszystkie y, trzy inne domy Hogwartu, więc prawdopodobnie zakwalifikowałem się do Mistrzostw Świata. Uuu. No.
Tym, którzy w tym roku oglądać Mistrzostwa Świata w Quidditchu,
O kurde, są ten. Nauczyciele. U, bileciki. <laughs>
świetnej zabawy i nie zapomnij.
Ej, bo oni chyba poszli na jakieś Mistrzostwa Świata w Quidditchu, tak mi się wydaje, potem w jakiejś części. Nie pamiętam dokładnie, chyba właśnie czwartej albo trzeciej, nie pamiętam teraz. I nagle mi się Mistrzostwa Świata pojawiły. Mam wybrać teraz kraj, który będę reprezentował? A czemu Bułgaria jest jako jedyna wymagane karty sześćdziesiąt pięć? Czy to już są... Przeciwko komu będę walczył? O co tu chodzi teraz? Powiedzmy, że zagramy Anglią, jeżeli to jest wybór Anglii.
Wyśmienicie, to jedyny słuszny wybór.
Okej. Wybór poziomu umiejętności. No cóż, ee, weźmy Nimbus dwa tysiące, a to wygląda, bo tutaj nie mam trzydziestu pięciu kart. Okej, są rundy. Dobra, zagrajmy sobie jakieś jeden, dwa meczyki. E, jak to w ogóle te mapy wyglądają, czy się różnią. Okej, czyli zobaczymy, czy poziom trudności się zwiększy.
Mówi dla Państwa Ludo Bagman, prosto z Anglii, z Narodowego Stadionu Quidditcha.
No stadion jest trochę inny, aczkolwiek nadal trochę taki hogwartowy. Wydaje mi się, że tekstury ma te same, co budynek Hogwartu.
Dzisiejszy mecz odbywa się w kraju wyspiarzy.
W kraju wyspiarzy, goddamn. O kurde, dobra. O, podają!
Przechwytuje.
W przejęciach ważne jest zdecydowanie.
Co jest? Dobra, poziom trudności w końcu się poprawił. Trzeba grać jakoś teraz z głową.
Szybkie podanie. Daje strzał.
Yeah! Pierwszy gol dla mnie. Ło kurde, co jest? Takiego triku to ja nie mam, proszę mi też go udostępnić.
To był z całą pewnością taniec Bigonvilla.
Kurde, dobra. Powiem wam tak, wyrównana bardzo gierka, poda- znaczy wyrównana. Fajniej się gra zdecydowanie z tym większym poziomem trudności niż na początku.
Witam wszystkich. Mówi dla Państwa Ludo Bagman.
Niemiecki stadion.
Z Narodowego Stadionu Quidditcha.
Dobra, moi drodzy, ostatni meczyk.
Mecz pomiędzy Anglią.
Nawet do końca go grać nie będę.
Twoja kolej.
Powiem wam tak, no ciekawie się w to gra, zdecydowanie fajniej, jeżeli jest wyższy poziom trudności. O wiele od razu fajniej się gra. Fajnie jak tam bym uzbierał te trzydzieści pięć kart, to wtedy będzie jeszcze fajniej się pewnie grało z jeszcze wyższym poziomem trudności. Bo wtedy te triki, uniki i tak dalej mają swoją...
Oderwali nogi od ziemi.
No swoje jakby potrzebę użycia, nie? Bo tutaj aż tak tego jeszcze nie potrzebuję robić. Ale przydaje się, nie? Wiecie, o co chodzi. Cyk. Jest trudniej, bo sobie podają, bronią lepiej i tak dalej. Jak źle podasz, to od razu wam biorą tą piłkę.
Ta uwaga jest tylko...
O, widzicie? Teraz źle podałem i już mi wzięli piłkę. Więc fajnie, fajnie. No, mój hype teraz wzrosnął względem tego Quidditcha, co ma w tym roku wyjść, bo podoba mi się taka gierka. Multiplayer chętnie bym coś takiego pograł z jakimiś rangami i tak dalej. Pewnie to jakoś bardziej rozbudowane jeszcze będzie i tak dalej, no to aż tylko oglądać. A tu w ogóle teraz już jeszcze łatwiej mi idzie. Już mam trzydzieści punktów. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Polecam gierkę, może na live z nią będę dalej kontynuował, więc może jakieś wam szoty teraz jeszcze wrzucę, ciekawe jak będą. I to by było na tyle, ja się z wami żegnam, do kolejnego odcinka. Eee, strzelmy ostatniego gola może. I pa pa!